Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witam Was, kochani, dziesiątego listopada w piątek. Tygodnia pracy, koniec. Także dzisiaj ostatni dzień. Troszkę mnie jeszcze mniej tutaj, bo po prostu za późno rano wstaję. A to wszystko przez to, że nie śpię w nocy, bo z uwagi na ból. Ale jest coraz lepiej, także nie jest już, ból się zatrzymuje czasami. Nie jest źle. Kochani, dzisiaj chciałam Wam powiedzieć o zaufaniu. O zaufaniu, o, o takiej wdzięczności. Jeżeli mamy coś do zrobienia, to nie róbmy tego po swojemu. Dajmy się prowadzić. Jest na nas plan. My mamy ten plan. Ten plan to my sobie stworzyliśmy. Tam u góry, przed urodzeniem. I ten plan, czy chcemy, czy nie chcemy, wszechświat będzie tak nami sterował, tak sterował wszystkimi zdarzeniami, żeby dojrzeć do tego, żeby ten plan się wypełnił. I jeżeli będziemy, jeżeli o coś prosimy, to zawsze proście to, proszę, zgodnie z wolą mojej duszy. Jeżeli coś ma się zadziać, to to się zadzieje. Jeżeli będziecie tylko prosić i wyłącznie o to, co chcecie, to możecie mieć tak silną wolę sprawczą, że dostaniecie to, co pragniecie, ale być może to nie jest waszym planem. Właśnie może waszym planem było nie dostać tego, albo nie przeżyć tego, nie doświadczyć tego. Nie być tam, gdzie chcecie, ale być właśnie w innym miejscu i zrobić coś innego, spotkać kogoś innego, zobaczyć zupełnie innych ludzi. Jeżeli te zdarzenia, tak się wszystko zbiega ze sobą i wszechświat, będziesz poddawać się tym zdarzeniom, będziesz da-, dasz się prowadzić, to zacznie się wypełniać twój plan, bądź już się wypełnia. Ale w momencie, kiedy czegoś pragniemy, to, to zawsze pragnijmy zgodnie z wolą mojej duszy. Wiecie, wczoraj miałam taki bardzo telefon, no smutny telefon. Osoba bardzo z-, mocno zakochana i prosiła, pani coś zrobi, żebym, żebym, żebym była z tym chłopakiem. No wiecie, można zrobić różne czary mary, oczywiście, jak najbardziej. Ale jeżeli ten chłopak nie jest dla niej, jeżeli czeka ktoś inny gdzieś. I tak często jest. Ja często doświadczam takich rzeczy, gdzie no tak, no mistrzowie mieli rację, no mistrzowie wiedzieli, no ja niepotrzebnie, ach, zmarnowałam tyle czasu. To nie jest zmarnowany czas, to też są pewnego rodzaju lekcje, ale prośmy, nie prośmy nigdy o konkretne osoby, nie prośmy nigdy o konkretne rzeczy, tylko powiedzmy, chciałabym tak i tak, marzy mi się tak i tak, bardzo tego pragnę, ale zgodnie z moją duszą niech to jest. Jeżeli nie jest to moje, to nie musi być moje, ale jeżeli jest to moje, to proszę przyspieszcie, bo już się niecierpliwię.
Często ta cierpliwość, wiecie, ona jest taka, że jak raz poprosimy i już chcemy to mieć, już teraz, zaraz ma to się pokazać. Albo ten człowiek, albo to wydarzenie, albo ta praca. Nie, tu jeszcze jest cierpliwość. Do tego wszystkiego trzeba dołożyć jeszcze cierpliwość i wiarę, że wszystko w odpowiednim dla mnie czasie do mnie przyjdzie. Wszystko to, czego pragnę. I to jest, kochani, proste. Jeżeli nie dziś, to jutro. Jeżeli nie jutro, to za miesiąc. Ale mistrzowie, proszę, wyprostujcie moje życie. Wyprostujcie moje życie, żebym usiadła w końcu na krześle i zrobiła uff, ale super. I powiem wam, że jak dajemy się prowadzić, pomimo, że musimy nieraz pod górę wejść, ale mamy to zaufanie, że to jest moja droga, że to jest moja ścieżka, to nam się pod tą górę łatwo wchodzi. Są linki, możemy się trzymać, nie jest to droga po skałach, nie jest to droga śliska, gdzie zjeżdżamy co chwilę w dół. Nie, po prostu sobie idziemy. I wtedy siadamy wieczorem na fotelu i no do najlżejszych ten dzień nie należał, ale jeden za mną i następny przede mną. I być może ten następny to już będzie ostatni dzień. Albo być może już nie będzie ostatniego dnia i zacznie się, coś się stanie, coś się odmieni. I często pytacie, ale co to musiałoby się zadziać? Wiecie, co musi się zadziać? Poprzestawiać się w waszych głowach, tylko i wyłącznie. W momencie, kiedy się poprzestawia w głowie i to wszystko się zrozumie, jest super życie. To już nie są góry. Nawet pomimo tego, że to życie wygląda tak samo jak dwa dni temu, ale w twojej głowie już jest zupełnie inaczej wszystko poukładane. Głowa inaczej patrzy na rzeczywistość, bo rzeczywistość mamy taką, jaką ją widzimy. Jak ta głowa zacznie inaczej patrzeć na ten sam dzień, który był wczoraj, to on będzie zupełnie inaczej wyglądał, pomimo tego, że będzie taki sam. Wiecie, to jest piękna przypowieść jest o słoniu. Ja ją kiedyś tutaj czytałam, omawiałam, przypomnę ją jeszcze, może jutro. Jak osoby niewidome dotykają słonia. I każdy dotyka inną część ciała i każdy tego słonia inaczej opisuje. I tak samo jest z dniem. Każdy może ten dzień, ten sam dzień, dosłownie taki sam dzień przeżywać zupełnie w inny sposób. Jeden może cieszyć się, że ma taki dzień, a drugi może być załamany, że taki dzień mu się trafił. <clears throat> Głosie. To co? Michał Archanioł na dzisiaj. Trzeba zbierać się do pracy.
Powiem Wam, że nie chce mi się bardzo, nie? No. Ostatnio coś takiego fajnego przeczytałam. Jeżeli nie chce Ci się już trzeci dzień, to znaczy, że to jest środa. <laughs> Mi się nie chce już piąty dzień. Ale mam tak fajną pracę, że uwielbiam ją. No dobrze, kochani. Karta na dzisiaj to, to jest Twój życiowy cel. Proszę bardzo. Archaniele Michale, znasz szczegółowo mój boski cel życiowy. W związku z tym proszę Cię, abyś pomógł mi sprzymierzyć się z moimi zamierzeniami. Proszę Cię, kieruj moimi działaniami, tak abym podejmował właściwe kroki do całkowitego objawienia mojej wspaniałej i mającej znaczenia kariery. Proszę, modlitwę napiszę w opisie i to jest modlitwa na dzisiaj. No czego chcę chcieć więcej? Widzicie, jak wszechświat z nami współpracuje? On nam pokazuje, co tu trzeba. Trzeba mówić. Aniele, archaniele, jak ja cię kocham, ale ty weź się do roboty. No ile mogę tkwić w tym miejscu? No, no, już troszeczkę do przodu. Poukładaj mi tam wszystko. Przytulam Was, kochani. Życzę Wam cudownego dnia. Naprawdę cudownego, spokojnego. Bądźcie w tu i teraz. Dzisiejszy dzień poświęćcie sobie tak. Nie myślcie sobie o tym, co było, o tym, kto Was zranił, kto Was nie zranił, o tym, co mogliście zrobić inaczej, a czego nie mogliście, bo to tak wcale nie jest. Nie myślcie, co będzie jutro, co będzie pojutrze, co będzie za tydzień. Totalnie nie. Chociaż na dzisiaj, chodźcie, umówimy się. I dzisiejszy dzień skupiacie się na każdej rzeczy, którą robicie. Jeżeli coś dotykacie, to dziękujcie za to, że to dotykacie. Znaczy mogę dotykać, no mam czucie w palcach. I powiem Wam, to czucie jest bardzo ważne, bo, bo jest bardzo ważne. Bo wyobraź sobie, że jutro coś dotykasz i już tego nie czujesz. Mogę zjeść obiad, mogę zjeść śniadanie, mogę się przemieszczać, mogę chodzić, mogę wstać, mogę słyszeć. I wtedy odpalam YouTube'a i sobie słucham Czas dla Duszy. Przytulam Was, kochani. Życzę cudownego dnia.